Siema wszystkim. Siema wszystkim. Dzisiaj, przez to, że już mówiłem, co my robimy w tym morzu. Będziemy próbowali zdobyć wszystkie miecze w Blox Fruitach. I wymasteriować je. Żebyście chcieli wiedzieć, mam 12 mieczy. Midnight Blade, Coco Pole, Saber, Spiky Trident, Yama, Graffiti Cane, Jittle, Longsword, Warden Sword, Twin Hooks i Dual Katana. I wszystkie. I będziemy próbowali zdobyć całą resztę mieczy w tej grze. Czy słuchać tu? Nie. Zaraz, bo moim kolegą gadam. No to in Blox Fruits. First Sea. No. No. A zaczynamy. Odpalenie to co trzeba. Zaczynamy odtąd. Sword Dealer. To jest nasz pierwszy dealer. I kupimy od niego dwie przedmioty. Czyli katana i cutlass. Jak widzicie, mamy pierwsze nasze przedmioty w tej podróży. Będziemy masterowali dopiero jak zdobędziemy wszystkie, a więc teraz dokładnie to nie wiem, gdzie one są. Dobra, w sumie mi to odpaliłem. Jeszcze po prostu wszystko, co tylko tu jest i zobaczymy. Dobra, pierw zobaczymy teraz to. Że observation hacki nie działa. Weapon dealer. Sword dealer. Nie, tu nie ma. I tak dla waszej wiadomości wiem, że tam jest sword dealer. I na magma, widzicie, jak się nie mylę, ale będziemy sprawdzali wszystkie. Po prostu. Jest tu jakiś to jest, nie. Pozdrawiam tego, którego tu grinduję. No, dla waszej wiadomości. Dual katanę już mam. Zaraz kupimy Iron Mace'a. Co tam robi? I proszę bardzo, kolejny Iron Mace. I to <laughs> sorry, trochę zakłócać. Dobra. Blox Fruit first. Okej, dobra. Dealer of the West. East. Triple katana and pipe. Dobra, to jest na Frozen Village, to polecę.
Frozen Village, to jest tam. Na Skylandsach też jest jakiś i spróbujemy wszystkie właśnie kupić. Miecze w tej grze, bo mam 15 milionów i jak debil nie wiem, co z nimi mam zrobić. Pozdrawiam. Mariusz Twardowski. I mamy kolejnego Sword Dealera. Triple Katana. I Pipe'a. Wydam dużo kasy, ale mam Pipe'ę i Triple Katanę. Dobra, trzeba sprawdzić. Słuchać mnie, nie słuchać mnie. Dobra. Mało jest. Dobra, Master Sword Dealer, Dual Headed Blade i Bisento. No to obecnie lecimy na Skylands. Później zrobię szybkie cięcie i sprawdzę, czy wszystko jest czekaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Mhm. Chcemy zrobić wszystkie na początku miecze w tym morzu i później dopiero do drugiego przejdziemy i do trzeciego. Czyli zdobędziemy wszystkie miecze w tym morzu, potem je wymasterujemy i idziemy do kolejnego. I tak to dalej robimy. Lecisz, lecisz. Dobra, jesteśmy w miejscu, w którym powinniśmy być. Mhm. A jesteśmy kolejny Master Sword Dealer. Dual Headed Blade. 400 koła. Kolejny. I teraz chyba milion. Bisento. Mamy to. Bisento Dual Headed Blade. No to Dual Headed Blade wygląda. Aha. To ciekawie będzie się zapowiada. Teraz lecimy na Magma Village. Zrobię szybkie części, dopóki tam, cięcie, dopóki tam się nie dostaniemy. Dobra, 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 dobra. Dobra, już jestem, panowie i panie.
Działa ten Active Presenter? Tak. Tak. Sorry. Dobra, że moje odcinki nie są najlepsze, ale się jeszcze uczę zrobienia odcinków. O tym, że najlepszy jeszcze w tym nie jestem. Dobra. Ale szukamy Living Skeleton. O, jest. I kupujemy od niego Soul Cane. Purchase. I mamy kolejny miecz. Czyli zakupiliśmy wszystkie miecze z tego miejsca. No to w takim razie lecimy na trzecie morze, żeby je masteriować. Widzimy się, jak tam lecimy. Dobra, dla waszej wiadomości. Dla waszej wiadomości właśnie jesteśmy w trzecim morzu, jak widzicie. Lagi mam. Nie pytajcie się, czemu moje włosy są szare. Dobra. I już wam mówię, jak to robimy. Będziemy masteriować wszystkie miecze od samego początku, czyli katana, potem cutlass, bo dual katana mam wymasteriowaną, triple, Iron Mace, Warden Sword jeszcze nie mam, Soul Cane'a, Pipe'a, Dual Headed Blade'a, Sabera mam, Pole'a pierwszą formę, bo nie mam i Bisento. I w takiej kolejności to robimy. Zaczynając od katany. Jeszcze jeden boss, jakiego znajdziemy, starczy. No to zobaczmy, czy jest Captain Elephant na przykład. Żeby posmakował naszej pięknej katany. Dobra, zaczynamy od Captain Elephanta, zobaczymy, czy jest. No i po co jak gonię Captain Elephanta, skoro na katanę tyle jest masterii potrzebne, że ten chłop i się skończy. Dobra, to jest zadziwiająco szybkie. A cała katana wymasteriowana. Zobaczymy, jak to wygląda. Jak wygląda pierwszy atak? Jakiś. Dual katana, jak mówiłem, mam wymasteriowaną. Żeby nie było, nawet wam pokażę. Weird Wheel. Pozdro takiego chłopa, który tu fruwa. I Tornado. Też dobre ataki, ale jakieś. I teraz cutlass. Czyli będzie potrzebne tyle samo masterii, co na katanę. Czyli właściwie 2 sekundy i będziemy mieli z głowy i katanę. Chyba już wszystko.
Kolejny miecz. Oj, to jest portal, nie. Dobra. Kolejny miecz zrobiony. Czyli teraz triple katana. Ile jeszcze mastery? 60 i potem Iron Mace'a. To jest triple katana. Jakby katana, tylko potrójna katana. Czyli po polsku mówiąc, nie wiem co to. I ta katana w przeciwieństwie do innych nie ma żadnych ruchów, a więc i ta katana jest na pewno mocniejsza od swoich pobratańców. Ja jeszcze tylko jednego i będzie wszystko. Spróbujemy zrobić wszystkie miecze w grze, a potem je masteriować na maksa. Czyli obydwa ataki. Polega też na mitycznych, a co do Dark Blade'a to na pewno go nie kupuję, bo jestem spłukany, ale może kiedyś go będę mieć. Jakoś. Dwa R, Rush z Barrage. Nieźle. I Infernal Rush. Nawet dobre. Dobra. Kolejny miecz na naszej liście. Jest to Iron Mace. Wygląda i pierwszy jej atak to Mace Smash. Wygląda nawet fajnie. 30 jedynie mastery. Ale zakończymy to. Nice Smash. Nie trafiłem go. Kolejny miecz wymasteriowany. I jakiś killer combo teraz, tylko niech mastery całe zleci. Killer combo. Nieźle. Zejdziemy za tą ścianę, żeby nas nie ukatrupili. Czyli kolejny Iron Mace skończony. Teraz mamy Warden Sworda, który mam już na odrobienie mastery. Tylko jeden chłop i chyba będziemy mieli koniec z Warden Swordem. To pierwszy zginie. Proszę bardzo, koniec z Warden Swordem. Z pierwszego może szybko będą lecieć. Z późniejszych będą problematyczne. Dobra, jak wyglądają ataki? Multi-target shot. Slash. Nieźle. Tornado slash. Nie, no nieźle nawet te ataki wyglądają. Ale dobra, jak mamy skończonego Warden Sworda, to przechodzimy na kolejnego, czyli na Soul Cane'a. Na tego będzie potrzebne 120 mastery. Fajne wygląda. Ciekawe, jak będzie nimi się grało. To mastery coraz bardziej zaczyna lecieć.
Będą ubijali tych chłopów tutaj, bo oni dają dobre mastery i też i szybciej się ubija niż na przykład Captain Elefanta. Dobra. Dobra. I jeszcze więcej damage'a. Soulbeam. A, trochę jeszcze mastery i będzie wszystko. No, inogda taki na PC-tach, jeżeli mamy wbijać miecze z taką ilością, to lepiej idźmy na jakiegoś bossa. Dobra. Może na przykład Island Empress jest. Dobra, nie rób mi problemów, stary. Chyba dostanę nagrodę. Dostałem przez tego debila. Wal się. Cokolwiek tu chodzi. Jest chyba jakiś boss? Nie. No to zmiana serwera. Tak, autoclicker. No. Beautiful Pirate jest. To też będzie dobre. Na mastery da. Albo nie, bo za długo się do niego idzie. Idziemy zobaczyć, czy Captain Elephant jest. Jak nie ma, to idziemy wbijać na NPC-tach. No to na NPC.
Some gals like to get around. She's pregnant, it's mine, and she's
Najgorsze to będzie trzecie morze, bo już widzę, że mnie próbującego zdobyć Halo Skype'a.
Yeah, Sit down.
Albo CDK'a.
Myślę, że trzecie może podzielimy na takie odcinki po prostu. Teraz mam jedną, dwie te bronie i tyle. Nie to miecz. Ma 5 masterii jeszcze dawać. 3, 2. I jest. Dobra. Soul Beam. Ok. I Soul Slashers. Ok, też nieźle. Dobra, uciekamy teraz. Jak mamy Soul Cane'a skończonego, to lecimy do kolejnego, czyli do Pipe'a. O 50 masterii, a to ile będą, czyli 100 i 150, no. Taki.
Jutro, pojutrze po szkole przyjść do Mikołaja, to zapraszamy. Krzysztof jest w domu. Jutro masz start.
Zbyt mało potrzebuję chociaż Pipe.
Mógłbym.
A trening masz. Kiedy?
To przyjść.
Proszę bardzo.
Nie no.
Wymasteriowany kolejny miecz.
W piątek masz ten bieg, to w tym tygodniu idź.
Dragon Blast i Pipe Ignition.
Później się kończą już wszystkie występy.
Ignition.
Już nie ma biegów za bardzo. Jadą na obóz, nie będzie treningów też za dużo, wiesz.
No to znajdźmy cel.
To idź teraz już, co?
O. Piękny cel. Pipe Ignition. Wygląda jak dobry damage i Dragon Blast.
To jutro mogę, ale to.
Nie, jutro masz Smart Club, musisz iść.
No tak, o.
No, zielony smugę ognia zostawia. Ładnie, ładnie. I kolejny.
Nie no, po Smart Clubie nie, bo bezpośrednio byś musiał po szkole, by cię odebrał.
Jak Pipe został skończony, to teraz Dual-Headed Blade.
To tak to kiedy?
Który potrzebuje jedynie 100 mastery.
Jutro trening jest
Nie aż tak dużo.
przełożony z czwartku. Jutro i pojutrze, czwartek jest za to wolny.
Mogło być gorzej. Dobra, pierwszy atak już mamy. I drugi teraz zbieramy. Ale dla waszej wiadomości, Shark Magneta tam już mam. A Shark Anchora będziemy mogli kiedy tam zdobyć? Nie wiem, jak to wyglądało, bo jestem buddą, ale okej. Okay. Jeszcze trochę mastery. No, jeszcze jeden. No i pięknie.
Kiedy ten pies poprawiał swoją poduszkę przed snem, poprawiał ją tak mocno, że nie zauważył krawędzi, po czym przypadkowo spadł na
No. Tak wygląda pierwszy i tak drugi. Tak jakby tamten, ale dobra. <clears throat> Co to Bisento? Przez to, że potrzebuję 150 mastery na jego Quake Sphere, to zrobię cięcie małe i skończę dopiero, jak będziemy mogli zdobyć. A więc widzimy się, jak będziemy mogli to zdobyć. Dobra. Mała zmiana planów. Nie zrobię tego cięcia. Chyba to co? Trzeba sprawdzić. Tak, chodzi. Dobrze. To, że jest Beautiful Pirate, jak widzicie, więc specjalnie wgliczuję się do jego miejsca i go ukatrupię, używając Bisento, to dostanę bardzo dużo masterii. Czyli trochę lekka zmiana planów po prostu. Tak. A potem spróbujemy bossy pozabijać. Szybciej. Okej. Wgliczowaliśmy się. To walę mu szybko pod nogi na ognia, to szybciej pójdzie zabicie go. No jakiegoś miecza zapomnieliśmy w tym odcinku, to napiszcie mi pod następnym, jakiego zapomniałem. To na pewno go wymasteruję w następnym odcinku. Ale super. Super niczemy chłopa. Jezus Chrystus. Dużo zadaję. Robiłem ogień pod nogi. A nie, to nie widzę, jak te ataki wyglądają, a więc będziecie mogli zobaczyć dopiero, jak zdobędę drugi, tylko jak Sphere. Da. Da, ginę, ginę. Okej, a na szczęście moje water body.
To jest. Patrzcie, ile masterii. 113, okej. To lecimy poszukać kolejnych chłopów. Jest Island Empress. Mam Caterpillar niestety. No i widzimy się, jak znajdę jakiegoś bossa do ubicia. Dobra. Witamy z powrotem. Znalazłem serwer z Island Empress. Zabijemy z użyciem mojego Bisento i zdobędziemy darmowe mastery. A to. Island Empress się boi mojego Bisento. Najgorszy to będzie. O, Beautiful Pirate jest to, jak nie będzie innego bossa, to pójdę Caterpillar. Okej. Ile mastery? 131. Dobra. Kolejny boss to jest Kapitan Elefant. Nie ma. Kapitana Elefanta nie ma. To zobaczymy, czy jakiś elit jest. A ja do niedługo bić Beautiful Pirate'a. Jest elit? Nie, nie ma elita. To idziemy ubić Beautiful Pirate'a. Bo zostało nam tylko 19 masterii i będziemy mogli zdobyć Quake Sphere'a w końcu. I będziemy mieli wszystkie miecze z pierwszego morza wymasteriowane na maksa. Będziemy. Celebration Dash. I skok. Nie wiem. To Dragon Lighter szybciej będzie. Aba chyba na miejscu jesteśmy. Tak. Po co mieć 1950 level, skoro tak można kółka zrobić?
Dobra. Ogień pod nogi. Już masz swojego Trueforma? Kiedy będziesz mieć Trueforma? Dawaj, masz dostatecznie mało HP i odpal swojego Trueforma. Brawo, zrobił to chyba. Nie. Chyba się Beautiful Pirate zepsuł. Dobra, już. Dobra, jak zwykle Waterbody mi dół ratuje tyłek. I moje piękne observation haki. W następnym odcinku myślę, że wymasterujemy wszystkie miecze, bo mam kilka mieczy z drugiego morza w swoim ekwipunku i je domasterujemy do końca. Ten... Kurde! Tylko miecz będziemy musieli też zdobyć, bo teraz dojrzałem dopiero, że mam miecz. Piraci nas nie obchodzą. Mam nadzieję, że się nie zacznie healować. Okej, na miejscu. Jest, nie zaczął się healować, nie zaczął się healować, super. Jest! Mamy równo! Jest. Dwa. Lecimy na Castle on the Sea, żeby to sprawdzić i kończymy ten odcinek. Znaczy, przepraszam, no. Jakiegoś chłopa trzeba znaleźć, no to lecimy tu.
Dobra, lecimy na tych piratów. No jak wygląda Quick Sphere? A. Dobra. Mówię, to jest koniec odcinka. Na razie i cześć.